Cześć Wam, witajcie. Ja już zaczynam dalej działać. Mam już materiał potrzebny do zakończenia tutaj podejścia wody ciepłej i zimnej. I tak, mm, następnie to tak, kibelek tu będzie zamontowany, podwieszany, bidet podwieszany z miską, wiadomo. I tak, zakupiłem kolanka tutaj i wszystkie przyłącza potrzebne do podłączenia tutaj tego stelaża. Tu, o, tu na górze będzie podejście wody. Tu będzie trójnik wstawiony, w tym miejscu będzie trójnik i będzie na sztywno szło tutaj zasilanie do kibelka i tu na sztywno będzie szło tu podejście pod bidet. Tu już mamy po części podłączoną ciepłą wodę. Jeszcze będziemy musieli przerobić zimną wodę. No i oczywiście tutaj w tym miejscu będzie kanalizacja wchodziła do bidetu. A więc tak, tu już zacząłem sobie przerabiać. Tu mam już podejście tą pod ciepłą wodę, tu jest przerobione, bo było wcześniej inaczej. I tak, tu jest przerobione, tu już jest obcięte, wstawiony trójnik i pójdzie do góry, później tutaj na stelaż. No i tutaj kolanko jest, będzie teraz tu, tak żeby pasowało tutaj na, na, na to wejście już pasuje, odległość jest złapana, tak samo tu. I tak, tu wyjmiemy, bo to sobie tu przystawiłem, żeby mi tutaj nie chodziło, tak? No dobra, i tak, to będzie na sztywno podłączenie tutaj. Tutaj będzie wtedy można podłączyć sobie albo zaworek pod, pod wężyk, albo już bezpośrednio wężyki. Kwestia, yy, kwestia budżet, budżetu, no i ogólnie. Yy, wężyki najszybciej było, bo małe wężyki pod yy, baterię do bidetu i tutaj by było dosyć wszystko tak ładnie. Tak, tu będzie kanaliza, wyjdzie tu w tym miejscu. W tej chwili muszę sobie znaleźć tutaj te same te odległości. Odległość tutaj będę musiał przedłużenie zrobić, tu kolanko i żeby wyjść tak samo tu z końcówką yy, gwintowaną. Yy. I teraz tak, odległość, odległość pomiędzy tutaj można sobie ustalić ogólnie, ale ja wezmę odległość dziesięć centymetrów. Czyli odległość tego wyjścia i tego tutaj będzie dziesięć centymetrów, może nawet więcej, nawet dam może jedenaście, żeby było trochę szerzej, zawsze będzie łatwiej ewentualnie z podejściem, z podłączeniem. Czyli tu muszę uciąć sobie na szesnaście i tak, mam kawałki, to wiadomo, sobie utnę. Tu mam taki mały kawałek, to sobie go po prostu odetnę na szesnaście. On ma, nawet można powiedzieć, by się zmieścił, bo ma szesnaście i pół, to tam odciąć nie ma co za dużo, ale kawałek odetnę.
Mam już głębokość. Chwila. Wyjmujemy. Zgrzewamy. Jest na jednej wysokości, jest. Musimy sobie zmierzyć mniej więcej odległość. Wiadomo, że to pracuje, to te pół centymetra nic się nie wydarzy, jak się coś weźmie krócej. Ja sobie odetnę za chwilę kawałek kolejny. Można sobie, można sobie tak przymierzyć. O, można tak sobie przymierzyć. O, na przykład tak, tak jak tutaj. To tak można przymierzyć, a można sobie centymetrami złapać. Po prostu sobie wziąć, tu przyłożyć dotąd i osiem centymetrów. Wiem, że tu trzeba ciąć na osiem. I teraz zrobimy mój patent, to ja sobie tutaj wkładam rurkę. O, żeby mi tak nie przycisnęło, to sobie zawsze tu czymś przyblokuję. Można sobie blokować ile się chce. O, tu można sobie przyblokować też. Chodzi o to, że ułatwić sobie, jak jesteś się samemu. I tak. Jak podejść? Można od dołu podejść sobie. A nie, nie zaznaczyłem. Czekajcie, to ważne. Dobra, i jedziemy. I zgrzewamy. Wyjmujemy. Dogrzewamy. Już mam. Wychodzimy. Zgrzewamy. I jest. I mamy. Teraz można to wyjąć. I jest, jak widzicie, mniej więcej na jednej długości, tutaj odległości. Zobaczcie sami, to lekko sobie pracuje, ale jest ok. Wciskamy, łapiemy pion, łapiemy pion i jest już zgrzana. Dobra.